Roselia Stanfisk jest ich wesem rzadka karta. Ooooooo! Cześć z Kusi słuchajcie, wielkie info dotyczące nowych kart Pokémon. Właśnie wyszły, oto one. Nowa seria Pokémon Sword and Shield. Zapraszam do oglądania. Raz na kilka lat wychodzi całkowicie nowa seria. Zazwyczaj wtedy, kiedy wychodzi nowa generacja gier Pokémon. I to są najświeższe, najnowsze karty Pokémon. W tym odcinku będę je otwierał. Zobaczymy, co trafię. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od takich paczuszek. Te wszystkie karty, jak coś, przesłane do mnie przez Loot Quest, PL. Trochę podstawowych informacji o dodatku Sword i Shield. Premiera miała miejsce 7 lutego 2020. W angielskim zestawie jest dostępnych 216 różnych kart. O, jakie piękne te boostery! Zobaczcie z Zeishianem, legendarnym Pokémonem z Sword i Shield. Tutaj też zamazenta. Ten booster jest po prostu epicki, tak mi się podoba. O kurczę, to jest dobre. To jest coś pięknego. Także zaczniemy od tych czterech. Tutaj, w ogóle, tutaj Giganta Max Lapras na tym boosterze. W ogóle nie widziałem wcześniej tych boosterów też. Kto z Was ogląda u mnie na kanale Gameplay Gear Pokémon Sword i Shield, to poznaje te wszystkie, te wszystkie boksy. Dobra, także zaczniemy od tych czterech boosterów, które były w tym, a potem otworzymy sobie tego booster boxa. Lecimy, słuchajcie. Pierwszy Ever Booster z nowej serii Pokémon Sword i Shield. Trochę inny plastik, jakby na boosterach. Widzę, że dalej są te kody, tak jak kiedyś, 4 do przodu, tak jak w starych Sun i Moon. Nowe energie. Nowe energie, zobaczcie, jak one wyglądają. Zobaczcie. Je. One jakby tak jakby wpadają do wody. Co to jest w ogóle za wzór? Fajne to jest, fajne nowe energie, to mi się podoba. Hyper Potion Citrus Berry, okej. Okay. Corvisquire. Oczywiście w tych kartach będzie najwięcej Pokémonów nowych z ósmej generacji. Także już widzę, że to będzie spoko, spoko opcja. Rajhorn, Chlobopus, też now, nowy Pokémon z ósmej geny, Goldin, Roselia, Gastly, jaki fajny obrazek, fajny, fajny tutaj rysunek jego. Shelder jest reversem, w ogóle spójrzcie na te nowe wzorki rewersów. <laughs> Zawsze jak wchodzi nowa generacja w kartach Pokémon, to jest sporo zmian. Tak jak kiedyś były Pokémony X, tak teraz są Pokémony V, co ciekawe. Dobra, to jest nasza rerka. Mu Szarna. Teraz mam wyświetlam jak wygląda taki przykładowy Pokémon V. Także to są nowe, najrzadsze, jakby karty Pokémon. No, śmiesznie się nazywa. Śmiesznie. Zastanawiam się, jak to wymawiać, Czy to że, że Pokémony V, czy Pokémony V po polsku. Będę mówił po polsku. Myślę, że to są Pokémony V po prostu. Każdy myślę, że będzie wiedział o co chodzi. A cztery do przodu. Troszkę jakby inne są te karty. Zaczęli, nie wiem, czy w innej fabryce je produkować, czy coś. Takie Odrobinkę są inne niż kiedyś były. Ordinary Rod. Bede, nasz ulubieniec w lokach Hitmon Lee. Ty, fajny ten obrazek. A tam w tle, kto to jest? Hitmon na tej wyspie? Właściwie to nie wyspa, tylko jakiś szczyt w górach. Ryhorn znowu. Rookie D, nasz ulubieniec. Krabi Gruki, oczywiście starter. Madbrey. Maractus jest rewersem. No, nie mogę się napatrzeć na ten wzór na rewersach, powiem wam. Jest epicki. Aha, nie powiedziałem jeszcze tego. Zamawiając cokolwiek w Możecie wpisać w komentarzu do zamówienia, że prosicie o mój autograf. Mają moje autografy, wysyłają je za darmo do każdego zamówienia, jeśli będzie taka prośba. Rzadka karda Sinderes. Sinderes, e, trzecia ewolucja startera ognistego. Fajne te hologramy. Ty, w ogóle jakieś inne te hologramy niż wcześniej były. Rzeczywiście jest troszkę inaczej. Są teraz takie jakby pionowe te kreski. Nie wiem, czy to widzicie dobrze na kamerze. W ogóle 170 punktów życia. Kiedyś to było nie do pomyślenia, kiedyś najsilniejszy Pokemon w kartach Pokemon to był chyba Charizard, 120 punktów życia. Dobra, teraz ten piękny boosterek z Zeishyanem, to była moja legenda, no bo jak przechodziłem pokémon Sword, to oczywiście też mogłem złapać Zeishyana i zrobiłem to, oczywiście pamiętacie. Do przodu, ciach, w ogóle nie mogę się napatrzyć. W sumie najfajniej wygląda ta wodna energia, bo wodna energia z tym efektem wpadania do wody. Uwaga, ja nie wiem, czy to jest efekt wpadania do wody, ale dla mnie to tak jak wygląda, jakby ta kulka wpadła z tej strony do wody i to byłby taki plum trochę dokładniej. Karta energii Rabut, Hop, Pokegir 3.0, Diglett Skorupi, Hud, Hud, Skorbany, Pikachu. Hitmore jest rewersem rzadka karta. Boltant! Nice. No super, są te nowe, nowe hologramy. Karty, nie wiem, czy jakby trochę z innego. trochę jakby z innej tektury niż wcześniej były. Nie wiem, czy są lepszej jakości, chyba tak. Tak mi się wydaje, że jakoś tak bardziej. bardziej strzelają, jak się nimi tak zrobi. O, z tyłu też trochę inny opcje mają. A może mi się wydaje. W ogóle powiem wam, że prawda jest taka, że bardzo dawno nie otwierałem kart Pokémon na moim kanale. To było spowodowane kilkoma rzeczami. Przede wszystkim już. Długo czekaliśmy na jakiś ciekawy nowy dodatek Jakby trochę mi się już nudziły tamte dodatki, które były cały czas w tej epoce Sun i Moon Kiedy już mieliśmy no gry z ósmej generacji, którymi tak naprawdę się fascynowaliśmy i wszyscy czekaliśmy na te gry, a potem graliśmy w te gry, oglądaliśmy gameplay i tak dalej A karty dalej były w tej poprzedniej jeszcze generacji, także cieszę się, że teraz też karty Pokémon nadgoniły i, i są na bieżąco, że tak powiem z Pokémonami. Bo to jest takie bardziej, myślę, ekscytujące otwieranie kart Pokémon z 8. geny, kiedy ósma gena to jest najnowsza gena, tak? Widzimy te piękne startery, oczywiście. Yy, Joltik jest rewersem, Rzadka karta Wincy Code. Nice. No dobra, to teraz będzie grubo, bo muszę otworzyć. Słuchajcie, tego wielkiego booster boxa. Jeszcze raz dzięki dla Questu za przysłanie go. I. Patrzcie, jak to fajnie w ogóle wygląda. Tutaj się. Tutaj jest w ogóle oczywiście zamazenta na opakowaniu i tak dalej I z boosterboxami robi się tak, o hop I patrzcie w ogóle na, na tego y, Giganta Max Snorlaxa, nie, na tym boosterze tak, Zobaczmy, przeliczę dla pewności, bo chyba 18 powinno być w połowie boosterboxa 2, 3, 13, 18, tak, jest 18, czyli razem w boosterboxie jest 36 boosterów No tradycyjnie to w tym odcinku otworzymy jeszcze 10 Chcę mieć też co otwierać w kolejnych odcinkach. Słuchajcie, chcę też nagrać kolejne odcinki z kart Pokémon. Mam jeszcze kilka ciekawych takich tematów. Nie tylko samo otwieranie oczywiście boosterków, ale również inne inne rzeczy do pokazania wam na odcinkach z kart Pokémon. Bo tak jak mówię, no nie było bardzo dawno odcinka z kart Pokémon. W ogóle zobaczcie, Pokémon Center Lady. To już nie jest siostra Joy. To jest po prostu jakaś pani z centrum Pokémon. Ciekawe. Tak na czym mam kilka ciekawych rzeczy do pokazania na odcinkach. Fajnie, że wracamy do tej serii z kart Pokémon. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie, żebym robił więcej odcinków z kart Pokémon. Zostawcie jakiegoś lajka pod tym filmem lub jakiś komentarz po sobie, żebym widział, czy jest zainteresowanie tym tematem znowu. Wiem, że sporo osób jest zainteresowanych kolekcjonowaniem kart, wysyłaniem na przykład kart do PSA, handlowaniem kartami, cenami kart. Także dużo potencjalnych tematów na odcinki. Dobra, rzadka karta. Uh, yes! Jest pierwszy dzisiaj. Celebi V, wow, tak wyglądają te nowe karty V, zobaczcie na te oczy 180 punktów życia, find a friend, przeszukaj swoją talię, znajdź dwa pokemony, pokaż je i weź je do ręki, potem przetasuj talię Line Force, 50 obrażeń, patrzcie, to są nowy rodzaj kart i trafiłem od razu Celebi, ha, fajnie Nasza pierwsza karta V, powinienem gdzieś mieć jeszcze koszulki, dobra, mam takie z Lili. A pamiętam, jak kupiłem te koszulki z Lili. Jakieś dwa lata temu w centrum Pokémon w Japonii. Piękne są te koszulki. Jak będziecie kiedyś w Japonii, to koniecznie wbijajcie w Tokio do centrum Pokémon. Tego centrum Pokémon w Europie już niestety nie ma, które było w Londynie. Miałem okazję je odwiedzić, ale to było niestety tymczasowe, także ono już jest zamknięte. I znowu obecnie centra Pokémon są tylko i wyłącznie w Japonii. Trochę szkoda, bo Japonia daleko od Polski i mało kto ma okazję odwiedzić ten piękny kraj kwitnącej wiśni. Mi to już było dane mm, dwa razy do tej pory i powiem Wam szczerze, że bardzo się cieszę z tego powodu, bo naprawdę dla fana Pokémon chociażby super przygoda. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze okazję odwiedzić jeszcze kiedyś Japonię. Cloyster jest Reversem i rzadka karta Rillaboom, trzecia forma startera trawiastego z Pokémon Sword i Shield. Ciekawe czy są jeszcze te karty trenerów, co kiedyś bardzo lubiłem je zbierać. Jeszcze mam tą kolekcję, ja te karty trenerów nigdy Nigdy się ich nie pozbyłem, bo był taki etap, że z mojej kolekcji pozbywałem się sporej części kart Pokémon, tych, nawet tych rzadszych, ale tak naprawdę nigdy nie pozbyłem się tych kart trenerów. Także wydaje mi się, że tutaj w Sword i Shield oczywiście dalej jest ta tradycja kontynuowana, że są full arty z trenerami Pokémon. Także myślę, że dalej będę ich zbierał. Mam cały taki album powiem, tych kart, właśnie full art z różnymi trenerami i myślę, że, myślę, że to jest fajna sprawa zbierać dalej coś takiego. Reversem jest bishar, Rzadka karta Dreadno. Nie jestem pewien jak w angielskich kartach, ale na przykład w japońskich kartach. Tak naprawdę te karty trenerów, a właściwie najczęściej trenerek, dochodziły do największych kwot. Mam taką jedną kartę Lili, która. No ostatnio, jak sprawdzałem, a sprawdzałem to z rok temu to była warta około 2000 zł. Bo Japończycy nieraz mają manię na punkcie tych kart, a oni, one są, no, w ograniczonej ilości, tak? Jak już przestaną drukować ten dodatek. I zaczną drukować już kolejne, no to wtedy yy, już nie będzie dało się zdobyć nowych, tak jakby. Więc te karty, które są rzadkie, no to rzadkimi pozostaną. Uh, galariański Obstagon jest naszym holo. Holo zwane też holofoil albo po prostu foil. Yy, ja mówię holo: chodzi o to, że karta się świeci tutaj w tle, dając takie różne kolorowe wzorki i efekty. No i takie karty też oczywiście są odrobinkę rzadsze i odrobinkę droższe kolekcjonersko przez to. Natomiast takie karty nie są zazwyczaj jakieś mega dużo warte. Raczej karty full art na przykład, czyli wtedy, kiedy obrazek jest na całą kartę, najczęściej osiągają wartość kolekcjonerską. Więc Norlaxik, dobra. Zobaczymy, czy przyniesie nam szczęście. W ogóle to jest fajne w Sword i Shield. Teraz wracam trochę do tematu gier że wyjdą dwa dodatki w tym roku do tych gier i myślę, że na pewno również w tematyce tych dodatków będą potem dodatki do kart Pokémon. Jestem przekonany o tym, możecie mnie cytować yy, i potem sprawdzić, czy miałem rację. Wydaje mi się, że kolejne właśnie dodatki do kart Pokémon będą się tak nazywały tak samo właśnie jak te, te ekspansje do, do gier na konsole Nintendo Switch, które są notabene płatne. Roserade. Jest rzadką kartą. Ale to w sumie fajnie, bo jakby tutaj, Pokémon Company trochę wydłużyło cykl życia tych gier i całej ósmej generacji przy okazji, bo jeszcze tak naprawdę trochę Pokemonów z ósmej generacji, sporo Pokemonów z ósmej generacji nie jest jeszcze nawet ujawnione. Nawet jeszcze ich nie znamy, chociaż gry już wyszły, to wiemy już na pewno, że w dodatkach wyjdą kolejne nowe Pokémony, których wcześniej nie było, także. Ósma gena tak naprawdę nie jest jeszcze zamknięta, to jest taka otwarta karta w historii Pokémonów, która nie jest tak jak w przypadku poprzedniej generacji, że dobra, wypuszczamy nowe Poki, to są nowe Poki e, i tyle, tylko po prostu one są jakby tak stopniowo wypuszczane i przez to ten hype i ta ekscytacja, <laughs> ekscytacja może dużo powiedziane, to podjaranie po prostu nowymi Pokemonami dłużej trwa. Uwaga, rzadka karta, uuuu, Tapu Koko V, nie wiem czy nie będę mówił WI, bo ten V brzmi... Nie wiem, ja, ja jestem na przykład żeglarzem, mam patent żeglarza, teraz już nie żegluję. Kiedy żeglowałem? Dla mnie V pisane przez Fy Ały to jest taka lina na jachcie albo na statku. Głupio się czuję jak mówię to Tapu Koko V. Może zacznę mówić V. Tapu Koko V. Też nie brzmi to najlepiej, ale chyba lepiej niż te V. 200 punktów życia, spike draw, thunderous bolt. Fajna w ogóle jest ta literka tutaj V taka z boku. Nie wiem, piszcie mi w komentarzach czy mam mówić V czy V. Mi się wydaje, że chyba V jest yy, jakoś lepiej. Nie wiem. Ognista. Energia. Rare Candy. Lamberry, Corvy Squire znowu. Snom. Gruki. Shelder, Mewile. O, galariańska Ponita, ale piękna. Hmm. Podoba mi się. Skorbany jest i wersem. Rzadka karta kolejny. Victi V. v. Wow, z tym się punktów życia Spreading Flames Energy Burst. Piękne są te karty V. Takie, taka czarna ramka, to mi się tak podoba całkiem spoko. W ogóle powinien powkładać po, po je w ten w koszulki też. Raz i tamtego też w koszuleczkę. Aha, a propos kart trenerów, to widzę, że dalej coś takiego występuje. O, ale fajnie wygląda marni w fularcie. Zobaczcie. No, to bym chciał trafić. Trzy boosterki zostały do końca. Lecimy. Jeśli ktoś z was się właśnie, gdzie kupić na przykład karty Pokémon, można kupić przez internet właśnie na przykład w LootQuestie Są też inne sklepy, można na Allegro, tylko trzeba uważać żeby nie kupić podróbek przypadkiem Galeriański lineon Seeking, Ordinary Rod Silicobra Minchino, Vulpix Muna. Roselia, Stanfiski. Jeśli wezmę rzadka karta, uhh, Zamazenta, v. wow, 230 punktów życia. Typ stalowy, Dauntless Shield. To jaka Ale kozak. Zobaczcie, jak się błyszczy. Ja tego dam trochę pod światło, żeby się trochę pobłyszczył. Ale nie, no ten to jest kozak. Ten to mi się podoba. Taki powiedzmy sztandarowy Pokémon tego dodatku myślę, no bo właśnie Zamazenta i Zejszam to są takie najbardziej jakby sztandarowe Pokémony. Właśnie tak jak powiedziałem. Pewnie jeszcze można trafić je w jakimś wariancie Gold z tego co wiem. Rzadszym, ale i tak spoko, że taki otrafiłem. Kozaczysko. Ostatnie dwa busterki. Ciśniemy. No, powiem wam, że zostałem się grubo nad tym powrotem do kart Pokémon na kanale, bo wygląda to dosyć ciekawie. Pokémon i Shield. Póki co jestem na tak. <laughs> Piszcie, co sądzicie o tym dodatku. Czy jest fajny w porównaniu do poprzednich dodatków? Z kart Pokémon. Jeśli oczywiście zbieraliście jakieś karty Pokémon, lub oglądaliście moje stare filmy Gengar. Rerka. I ostatni booster dzisiaj z Zeysianem. Niektórzy mówią Zasian. Ja mówię Zeysian. Może ktoś z Was, kto ogląda anime po angielsku, mi powie, czy się mówi Zeysian czy Zasian. W sumie nie jestem pewien. Great Ball. Garyanski. Lainun. Rower Rotoma, Sizzlipid, Zigzagun, Muna, Snom, Gruki, Lantery z Reversem, Koperadża! Jest rzadką kartą w tym boosterze. Uuu, Koperadża to jest kozak w ogóle. Fajne są te poksyduczne geny. Chyba najfajniejsza generacja od wielu, wielu lat, moim zdaniem, w Pokémonach. Zostawcie koniecznie łapy w górę, subskrybujcie kanał i piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z kart Pokémon. Trzymajcie się. Na razie, cześć.